Siema! A zimno, co?
Zimno jak chuj.
Bo ostatnio 15 stopni było. Bo nie ma miejsca na czteropaka.
Tu, no, pod nogami weź. Nie rozwali się. To będzie podobało.
Jak idzie robota nowym?
Lub, a on kręci.
Co to, Masia czy co to?
No. Tak jak staną, tylko to piątki. A strongi mają szóstki, no.
On ma szóstki, tak? Dwa razy.
A wszystko to samo. Tutaj swoimi nie mogą tutaj zorać. W tamtym roku.
Nie? Za lekkie czy co?
Twardo było jak... Twardo było jak...
Teraz coś innego, to nie zagon, kurde. Ale i Włochy, a Polska też trochę inaczej, co? Wykonanie. To włoskie?
No, na tamte polskie, co ja miałem, to kurwa też dobrze kręciły. Na te takie polskie to człowieku. I nie pękły tyle czasu, jak ja ich kręciłem, to kurwa.
I to takie długie, nie? Ale ty, jak zalałeś też takie długie, to też mogło coś, nie?
No oni mieli ramy od czwórki, bo to cztery był ten, a ja jeszcze miałem szósty.
Materiał się męczy, bo one się... No to mówię, 4 plus 1 plus 1, jak zobaczysz po dołach, to też obciążenie idzie, nie?
No.
Na ramę.
No, dostaję po chuju.
Ja to nawet o, pod Blue Powera buty mam dziś.
Ciekawie bym ci pokazał, ale...
Katana.
Tak, no.
Widziałem na TikToku już od razu tam do tego chłopa pisali, to do Soszyńskich idzie. Od razu.
Od razu, miał taki spam, że chłop był w szoku, jak tam był ten. Teraz to mogę orać, człowieku. Dawaj 400 hektarów, no dalej.
Inna robota.
No bo. Bez porównania nawet.
Ale idzie! <laughs>
Osiągaj!
Pierwsza skiba nie brała, co? <laughs>
Wow!
Papi, dale duro. 1, 2, 3, 4, papi, dale pa' abajo. 4, 3, 2, 1, papi, dale duro. 1, 2, 3, 4, papi, dale pa' abajo. 4, 3, 2, 1, papi, dale duro. Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo.
Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo. Papi,
Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo. Papi, dale pa' abajo.